Dzień dobry. Udało się zrobić wczoraj, nie stukało nic, elegancko chodzi. Dzisiaj pojechał, zrobił badania i the best. Także podsumuję, co szło nie tak i kiedy. Tu są stare części. Po pierwsze, to na początku przyszły dwa takie same amortyzatory, więc musiałem czekać, aż zabiorą stary i dadzą nowy. Później jak przyszły dwa nowe, jak odkręcałem górne mocowanie czy poduszkę amortyzatora, to się śruby dwie urwały. Tu i tu. Się z tym mordowałem do końca dnia i poległem, więc zamówiłem nowe mocowania, poduszki, jak zwał, tak zwał. To chyba jeszcze nie takie złe. Dobra. Później kolejnego dnia fajnie zdjąłem amortyzator. <clears throat> Złożyłem. Wziąłem tak, sprężynę nałożyłem. Właściwie to najpierw zdjąłem, później nową nałożyłem. Żeby ją zdjąć i założyć, to trzeba takim czymś chycić z dwóch stron. Tutaj się wsadza jakiegoś klucza, się kręci i się ściska sprężyna. Jak się wyśliźnie i wydupcy, to głowy szukaj nad Paryżem, a dupy w Chicago. No i dobra, założyłem. Nie chcę to samo stać, więc tak czy srak założyłem. Tu jeszcze była guma, taka osłonka przeciwpyłowa. Na to idzie łożysko amortyzatora, żeby się ten MacPherson kręcił, czy Mac człowiek. No i na to idzie ta poduszka. To wchodzi na amortyzator i tu się dokręca śrubą do amortyzatora. Tylko tego nie widać. O, do tego się dokręca. Bo trzeba ścisnąć na ostrość. Bo trzeba ścisnąć sprężynę, żeby to chyciło. No ale no tutaj trochę tak, tak było jakoś tak, tam guma się wygięła i stukało przy kręceniu kierownicą. Się rozdupcyło łożysko, kulki wyleciały.
Ach. Swoją drogą to nowe łożysko, bo w jednym amortyzatorze się pomyliłem i stare założyłem. Ale jeszcze całkiem dobre te stare, więc nie ma biedy. Sprężyny w sumie też dobre, nie było konieczności wymiany, no ale jak już robić, to robić. Po pierwsze, a po drugie, jak się nowe połamią, to stare założę. No i okazało się, że to nie jest tak, tylko tak, do góry nogami. I tu pasuje jak ulał. Piekoszek się pomylił i rozdupcył łożysko. No i złożyłem. Już tej śruby tak mocno nie dokręcałem. No bo jak to łożysko było rozdupcone, znaczy jak się miało rozdupcyć przed złożeniem, to ten MacPherson się strasznie, strasznie ciężko kręcił. Ręką to prawie się tego nie dało ruszyć. Więc słabiej tą śrubę dokręciłem, jak już dobrze założyłem, w sensie sprężynę do dołu nogami. I to się kręciło tak, tak sobie. Jak poluzowałem śrubę, to się trochę lepiej kręciło. No i dobra. Poszedłem się przejechać. Okazało się, że stuka już nie przy kręceniu kierownicą, ale na wybojach i to tak na bogato. No i następnego dnia przyszedł ziomek, Konrad, pozdrawiam, wspaniały człowiek, i zdiagnozował, że jak śruba niedokręcona, to na wyboju to tylko lata i stucze. Normalnie jak sprężyna była, to to twardo siedziało, nic tu nie chodziło. Ale na wyboju sprężyna się szybko wgina, a amortyzator się wolniej wgina. Powstawał luz i napierniczało. Więc dokręciłem tą śrubę, ile klucz pneumatyczny pozwolił i już nie stukało. Później zrobiłem drugą stronę. Też działało, wszystkie inne rzeczy z momentem z książki dokręcałem. Także spoko. No i jeszcze wahacz. Stary. To raczej tak luźno nie powinno chodzić, ale on chyba jeszcze taki tragiczny nie był.
Trochę się było trzeba namęczyć, żeby go odkręcić. Tutaj jedna śruba przychodzi przez środek. Tutaj przychodzą dwie śruby. I w mocowaniu jedna śruba przychodzi tu, żeby ten środek zatrzymać, żeby nie wypadł. I w sumie wyjąć ten, to chyba się sworzeń nazywa, było łatwo. Do tych śrub był taki sobie dostęp, ale też jakoś poszło. No i to wahacz, to z nim nie było problemów, trochę trzeba było się poszarpać ze śrubami, znaleźć odpowiedni kąt i miejsce, żeby klucz dynamometryczny przyłożyć albo pneumatyczny do odkręcania. Poza tym to ciągle mi się światło rozdupcało, bo tu nie wszędzie nie było tej lampy wtedy. W sensie nie pomyślałem, żeby jej przynieść, a i tak z różnych kątów trzeba mieć światło, więc używałem tego. Niby to trochę działa, ale wcześniej działało lepiej. A jak upadnie, to zaraz tu się otworzy, wypadają baterie. Tyle w temacie. Ta moja setka żarówka się przepaliła, niestety. Gdzieś tu miałem, nieważne, a drugą rzuciłem o ziemię, taką taki uchwyt na żarówkę i się rozdupcył. Kto to widział, żeby coś się rozdupcało po rzuceniu o ziemię. No i o, taki złom został. W końcu wszystko udało się złożyć wczoraj o dwudziestej trzeciej się przejechał, nic nie stukało. Piękna sprawa, dzisiaj badania zrobione. Sabinka szczęśliwa. Te mocowania tu tutaj są. Znaczy te śruby, to jest te mocowanie. Te śruby, co się w sumie trzy z sześciu urwały. A pod tym jest ta śruba amortyzatora. O. A, jeszcze ten pałąk. Łącznik stabilizatora. Za cholerę się nie chciał odkręcić ani od jednego, ani od drugiego amortyzatora. Tam od tego pałąka od samochodu to jeszcze jakoś poszło. Ale od tego za nic w świecie. Dopierniczył nie wiadomo jakim momentem, później się ludzie męczą. Zamiast tyle, ile w książeczce napisane. Tylko sześćdziesiąt cztery. A dodupcają nie wiadomo jak.
Ale to też wymieniono i jest wspaniale. I po co to się męczyć, jak można dać dla mechanika złodzieja oszusta zarobić pieniądze, że ja przez ten czas by sam pewnie więcej zarobił, a on szybciej by zrobił i by ogólnie wyszło taniej i lepiej. Ale są tu pewne ale. Po pierwsze, jak ja coś komuś zrobię i on mi zapłaci, to państwo sobie weźmie za to podateczek. Jak ktoś mi coś zrobi, ja mu zapłacę, to też se państwo dostanie od tego podateczek. Jak ja się nauczę to, co on umie i zrobię, i on się nauczy to, co ja umiem, i on se też zrobi, to państwo z tego nic nie dostanie. Nienawiść do podatków, tak zostałem wychowany. Cytując pana Mentzena. A druga sprawa, że się zawsze to człowiek czegoś naumie. I jak już komputery wszystkie przestaną działać, to może mechanikiem zostać na przykład. Albo pomocnikiem podawacza kluczy pomocnika mechanika. Ja nos mam krzywy, czy tak światło pada? Hm. Może czerwony od gorzoły. Nie, chyba prosty. Nie, dupa tam. Nie no, krzywy. Hm. Dobra, nara.